Prezydent Andrzej Duda odbył dziś wizytę gospodarczą w Ostrowie w gminie Wierzchosławice, gdzie trwa generalny remont mostu na rzece Dunajec. Ta inwestycja powiatowa realizowana jest z ponad 30-milionowym wsparciem rządowym, ale także kilkudziesięciumilionowym z budżetu województwa małopolskiego.
Mieliśmy niezły orzech do zgryzienia. Musieliśmy zaplanować, co dalej z tym robić. Były różne koncepcje. Była koncepcja mostu tymczasowego. Była koncepcja mostu pontonowego. Była koncepcja wreszcie remontu tego mostu. I myślę, że ta koncepcja, którą w tej chwili realizujemy, jest najlepsza. Niezwłocznie po 27 listopada rozpoczęliśmy pierwszy etap, czyli projektowanie nowo budowanego mostu. I to projektowanie zajęło nam rekordowo krótki czas, panie prezydencie, bo tylko pół roku. Mieliśmy wszystkie uzgodnienia w rekordowo krótkim czasie pół roku. Czyli w czerwcu ubiegłego roku mieliśmy pełną dokumentację. We wrześniu podpisaliśmy umowę na pierwszy etap remontu, który tu państwo widzicie, to jest przeniesienie kanalizacji gminy Wierzchosławice na tą tymczasową platformę oraz rozbiórkę konstrukcji poziomej składającej się z kratownic stalowych. I to na koniec roku 2020 zostało zrealizowane zgodnie z planem. No i teraz ten najważniejszy moment, panie prezydencie. W ubiegły piątek, właściwie w sobotę, rozpoczęliśmy tu pracę. W piątek przekazaliśmy plac budowy pod drugi etap, a więc to już właściwe, jakby już konstrukcyjne zbudowanie tego mostu, pięknego żelbetowego mostu, który będzie służył naszym, myślę, już i wnukom. Dlatego, że solidność tego mostu, jego parametry będą, myślę, że na okres 50 lat to bez żadnego remontu. A panie prezydencie, na ile to jest ważna inwestycja, to tylko powiem tyle, że mieszkańcy właściwie nie dają nam dnia spokoju, żeby to realizować, ale kiedy teraz zobaczyli to, że idzie bardzo dobrze, to myślę, że już są bardzo zadowoleni.
Tarnów, który znajduje się tutaj za Dunajcem, stanowi w większości przypadków ich centrum życiowe, ich centrum zawodowe, ich aktywność, pobliskie tutaj zakłady. W związku z powyższym konieczność stworzenia tutaj możliwości przedostania się na drugą stronę Dunajca była oczywista i była niezwykle pilna. Rozmawialiśmy wtedy tutaj z panem starostą, rozmawialiśmy z panem wojewodą, była wtedy obecna także pani premier Beata Szydło. Dyskutowaliśmy na temat tego rzeczywiście, jakie rozwiązanie można byłoby tu przyjąć jak najszybciej. Tak jak mówił przed momentem pan starosta, rozważaliśmy kwestię mostu tymczasowego, jakiejś przeprawy promowej, no ale oczywiście wszystko to było związane Z kolejnymi działaniami inwestycyjnymi, które trzeba byłoby przeprowadzić, bo przecież taki most też trzeba postawić i oczywiście kolejnymi wydatkowanymi środkami. Ostatecznie zapadła decyzja o tym, aby wesprzeć to, by ta inwestycja już rzeczywiście w całości docelowa została tutaj jak najszybciej zrealizowana. Bardzo się cieszę, że faktycznie, jak widzimy, do marca przyszłego roku z całą pewnością powinna być tutaj już otwarta normalna przeprawa mostowa, w pełni wydolna, w pełni przepustowa, nowoczesna, funkcjonująca i absolutnie nie tylko zastępująca tą poprzednią, starą, która się zniszczyła, która została przez nadzór budowlany zamknięta, ale przede wszystkim taką, która przez dziesięciolecia będzie mogła służyć mieszkańcom Ostrowa, będzie mogła służyć mieszkańcom Wierzchosławic i wszystkich tutaj ościennych miejscowości. Ale co ważne, to nie będzie jedyna tego typu inwestycja tutaj, ponieważ już w najbliższym czasie będzie można zobaczyć rozpoczętą inwestycję w postaci budowy połączenia autostrady A4 z Tarnowem. Tutaj niedaleko stąd będzie przebiegała nowoczesna, zupełnie nowo wytyczona droga, która połączy Tarnów w tym miejscu z autostradą A4, połączy tą część miasta, czyli tutaj właśnie Mościce. Ta przeprawa była nam wszystkim doskonale znana. Ja wielokrotnie przemieszczałem się tym mostem, podążając do Tarnowa, czy odwiedzając tutaj podtarnowskie gminy, więc dokładnie jest mi znane jego znaczenie dla tutejszych mieszkańców. Cieszę się, że już niedługo w perspektywie dosłownie już można mówić kilku miesięcy ta przeprawa wróci i wróci tutaj możliwość normalnego komunikowania się z Tarnowem, normalnego dojeżdżania do pracy, normalnego funkcjonowania na co dzień. Nie będzie potrzeby takich objazdów, jak są dzisiaj. Ja rozumiem, że trzeba jeszcze troszkę poczekać. Wiem, że to niesie ze sobą oczywiście trudności, ale proszę o cierpliwość.
W spotkaniu na brzegu Dunajca wzięli udział m.in. poseł Anna Pieczarka, władze powiatu tarnowskiego ze starostą Romanem Łucarzem na czele, starosta dąbrowski Lesław Wieczorek, burmistrz Zakliczyna Dawid Chrobak, burmistrz Żabna Marta Herduś oraz wójt gminy Tarnów Grzegorz Kozioł.